Mam przyjemność pobawić się chyba najciekawszym smartfonem ostatniego czasu, czyli Yota Phone. Rosyjski smartfon zadziwia swoim całkiem fajnym pomysłem na dwa ekrany, czyli standardowy IPS z przodu i e-ink z tyłu. Generalnie rzecz biorąc, smartfon jest zupełnie normalnym androidowym urządzeniem z czystym systemem od Google'a. Może wyróżniają go jedynie gesty zamiast przycisków. Przesuwając tu pod spodem można wrócić do głównego ekranu w ten sposób, do połowy robi się krok do tyłu. Kolejnym gestem jest zrzucenie poprzez przesunięcie dwoma palcami, a nie udało się. Przesuwając dwoma palcami po ekranie, kopiujemy to, co jest z przodu, na tylną część urządzenia. Są też aplikacje, które współpracują z kontrolą z tyłu. Można je przesuwać tak jak czytnik e-booków, czy nawet możliwość robienia zdjęć z tak zwanej rąsi z pokazaniem tutaj wyniku zdjęcia. Bardzo fajne urządzenie, bardzo przyjemnie jest widzieć urządzenie typowo słowiańskie, które ma jakiś pomysł, a nie jest tylko chińską kopią. Generalnie rzecz biorąc, bardzo fajne urządzenie. Jest to finalna wersja, niemalże finalna wersja obudowy. Z przodu i z tyłu ma Gorilla Glass. Is it Gorilla Glass 1 or 2?
Yeah, it's a special one for our phone. It's Curved Gorilla Glass, it's called.
Aha.
So it's a new version of Gorilla Glass only for this phone.
Jest...
Because you can see the phone has a slightly curved design.
Okej. Aha.
And they had to do Gorilla Glass for both sides, which fits this design.
Okej.
It's a special made Gorilla Glass called 3D Curved Gorilla Glass.
To jest specjalnie wykonane właśnie dla Yota Phone Gorilla Glass, która jest zakrzywiona. Zresztą z tyłu jest matowa, co też się chyba do tej pory nie zdarzało. Swoją drogą mogliby zacząć używać matowych ekranów w normalnych smartfonach. Jest to dużo lepsze rozwiązanie. No ale cóż, może w przyszłości. Dostałem zapewnienie, że zostaniemy powiadomieni, kiedy urządzenie będzie wchodziło do Polski, a będzie wchodziło na 100%, tak tutaj przedstawiciele mi powiedzieli, i dostaniemy egzemplarz do testów. Ja się nie mogę doczekać, wy też czekajcie, ale niestety będzie to prawdopodobnie pod koniec roku, a szkoda.